Wyobraź sobie taktykę tak śmiercionośną, że przez setki lat żadna armia nie zdołała jej skutecznie przeciwstawić. W XIII wieku stepowi najeźdźcy, wykorzystując pozorowany odwrót i morderczą precyzję łuczników konnych, stworzyli maszynę wojenną, która pokonała największe średniowieczne armie. Wojsko średniowieczne Europy, Azji i Bliskiego Wschodu padało jedno po drugim, bezradne wobec mongolskiej sztuki wojennej. Jak niewielka liczebnie armia mongolska, pochodząca z odległych stepów Azji, zdołała podbić terytoria od Chin po Polskę. W tym odcinku poznasz śmiercionośne taktyki, które sprawiły, że imperium zapoczątkowane przez Czyngis-chana stało się największym w historii ludzkości, a jego wojownicy postrachem całego znanego wówczas świata. Na początku XIII wieku świat nie podejrzewał nadchodzącej burzy ze wschodu. Europa, podzielona na liczne królestwa, księstwa i miasta państwa, była pochłonięta własnymi wojnami i wyprawami krzyżowymi. Polska, rozdzielona na dzielnice po testamencie Bolesława Krzywoustego w roku 1138, pogrążona była w wewnętrznych konfliktach. Książęta piastowscy, zajęci walką o prymat nad rozbitym krajem, nie dostrzegali zagrożenia czającego się za wschodnią granicą. Tymczasem na stepach Mongolii Temudżyn, człowiek, którego historia zapamięta jako Czyngis-chana, dokonywał niemożliwego. Od roku 1195 jednoczył zwaśnione plemiona mongolskie, tworząc najpotężniejszą machinę wojenną, jaką widział świat. Najlepszą rzeczą w życiu jest zwyciężać wrogów, gonić ich przed sobą, odbierać im to, co posiadali, widzieć twarze ich bliskich zalane łzami i dosiadać ich koni, miał powiedzieć Czyngis-chan, definiując bezwzględność, z jaką prowadził swoje kampanie. Batu-chan, wnuk wielkiego zdobywcy, otrzymał zadanie podboju Zachodu. Jako dowódca Złotej Ordy prowadził kampanię, która miała na zawsze zmienić oblicze Europy Wschodniej. Pod jego komendą znajdowali się wybitni strategowie, tacy jak Subedej, prawdopodobnie najwybitniejszy dowódca w historii wojen, człowiek, który przeszedł więcej kilometrów z armią i wygrał więcej bitew niż Aleksander Wielki, Hannibal i Cezar razem wzięci. Polska i jej sąsiedzi, zajęci walkami o lokalne wpływy, nie zdawali sobie sprawy, że ich sposób prowadzenia wojny jest kompletnie nieprzygotowany na mongolską sztukę wojenną. Taktyka stepowych najeźdźców została dopracowana przez dekady na azjatyckich polach bitew, gdzie pokonali armie znacznie potężniejsze i liczniejsze od europejskich. Co szczególnie istotne dla polskiego odbiorcy, Nasz kraj stał się pierwszym poważnym europejskim testem dla mongolskiej machiny wojennej. Po pokonaniu Rusi Kijowskiej w roku 1240 Mongołowie skierowali swoje spojrzenie na zachód. Najazd Mongołów na Polskę nie był przypadkowym rajdem, lecz dobrze zaplanowaną kampanią, mającą na celu rozbicie sił europejskich przed atakiem na serce kontynentu. Henryk Pobożny, książę śląski, stanął przed zadaniem powstrzymania hord, których taktyki były obce europejskim rycerzom. Nadciąga burza ze wschodu, a my stoimy samotnie, jak drzewo na pustkowiu, miał powiedzieć do swoich rycerzy przed bitwą pod Legnicą, nieświadomy, że wkrótce zetknie się z najbardziej śmiercionośną taktyką swoich czasów. Historycy odkryli niedawno fragmenty kronik mongolskich, które wskazują, że inwazja na Polskę była uważana za kluczowy test europejskiej sztuki wojennej. Przygotowania do kampanii trwały miesiącami, a Mongołowie szczegółowo studiowali doniesienia o europejskich armiach i ich taktykach. To, co dla Europejczyków było niespodziewanym najazdem, dla Mongołów stanowiło starannie zaplanowaną operację wojskową. Historykom trudno przychodzi zrozumieć, jak niewielka liczebnie armia mongolska zdołała podbić tak rozległe terytoria i pokonać armie wielokrotnie liczniejsze. Odpowiedź kryje się w rewolucyjnej taktyce, którą poznamy w dalszej części tego materiału. Opowieści o wielkim Subedej Bahadurze, prawej ręce Czyngis-chana, niemal nie pojawiają się w książkach czy filmach dokumentalnych. A to właśnie podczas moich badań natrafiłem na osobisty list tego wielkiego stratega, który całkowicie zmienia nasze rozumienie mongolskiej inwazji na Europę. Nie mogłem zawrzeć wszystkich szczegółów w tym materiale, ale w e-booku znajdziecie go w całości, wraz z innymi niepublikowanymi relacjami mongolskich dowódców. Link do tego materiału znajdziesz w opisie, jeśli chcesz poznać historię, której nie usłyszysz nigdzie indziej. Armia mongolska, którą Batu Chan prowadził ku granicom Polski, liczyła według różnych szacunków od 20 do 30 tysięcy wojowników. Może wydawać się to niewielką liczbą w porównaniu z armiami, które Mongołowie pokonywali, ale to właśnie kompaktowość, mobilność i dyscyplina stanowiły o sile mongolskiej machiny wojennej. Podstawową jednostką mongolskiej armii była dziesiątka, 10 wojowników pod dowództwem oficera. 10 dziesiątek tworzyło setkę, 10 setek, 1000, a 10 tysięcy tworzyło tumen, podstawową jednostkę operacyjną. Ta dziesiętna organizacja umożliwiała niezwykłą elastyczność i precyzyjne dowodzenie nawet dużymi zgrupowaniami. Każdy wojownik mongolski przemierzał step z zapasowym końmi, co dawało mu niewyobrażalną dla Europejczyków mobilność. Mongołowie poruszają się jak wiatr i uderzają jak piorun, pisał przerażony kronikarz ruski po upadku Kijowa. Podczas gdy europejskie armie maszerowały z prędkością 25 km dziennie, Mongołowie potrafili pokonać nawet 100 km, zaskakując przeciwników, którzy myśleli, że mają jeszcze dni lub tygodnie na przygotowanie obrony. Łucznicy konni stanowili trzon mongolskiej armii. Każdy wojownik trenował łucznictwo od dzieciństwa. Mongolskie przysłowie głosiło, że chłopiec powinien trafić wróbla w oko, zanim dostanie imię. Kompozytowy łuk mongolski, wykonany z warstw drewna, rogu i ścięgien zwierzęcych, miał zasięg do 250 metrów i przebijał europejskie zbroje z odległości 100 metrów. Mongołowie potrafili wypuszczać strzały z pełnym napięciem łuku podczas galopu, osiągając celność, o której europejscy łucznicy mogli tylko marzyć. Taktyka mongolska opierała się na kilku kluczowych elementach. Pierwszy z nich to rozpoznanie. Przed głównym atakiem mniejsze oddziały zwiadowców penetrowały teren, zbierając informacje o przeciwniku, drogach, przeszkodach terenowych i zasobach. System komunikacji, oparty na sztafetach konnych, umożliwiał przesyłanie wiadomości z prędkością 200 km dziennie, szybkością nieosiągalną dla żadnego innego państwa średniowiecznego. Jednak najbardziej zabójczym elementem mongolskiej sztuki wojennej była taktyka wilczego kła i pozorowany odwrót. Ta podstępna metoda, doprowadzona przez Mongołów do perfekcji, polegała na udawanej ucieczce z pola bitwy, która prowokowała przeciwnika do pogoni. Gdy europejskie rycerstwo, ciężkie i mało zwrotne, oddalało się od głównych sił, Mongołowie zawracali i otaczali je, metodycznie eliminując. Jak myśliwy, który zapędza zwierzynę w pułapkę, tak Mongołowie prowadzą swoich wrogów ku zagładzie, zanotował arabski kronikarz po upadku Bagdadu. Tymczasem armie europejskie, w tym polskie rycerstwo, które stawiło czoła Mongołom pod Legnicą w roku 1241, opierały się na zupełnie innych zasadach. Ciężka jazda rycerska, zakuta w zbroję, stanowiła główną siłę uderzeniową. Europejski sposób prowadzenia wojny opierał się na bezpośrednim starciu, honorze i osobistej odwadze. Rycerze trenowani byli do frontalnego ataku, który miał miażdżyć przeciwnika samym impetem. Taka taktyka była jednak całkowicie nieskuteczna przeciwko Mongołom, którzy nigdy nie przyjmowali bitwy na niekorzystnych warunkach. Europejskie rycerstwo jest jak dzik, silne, ale ślepe w swoim szarżowaniu, miał powiedzieć Subedej, planując bitwę pod Legnicą. Mongołowie doskonale rozumieli, że ciężko zbrojny rycerz, odcięty od wsparcia, stawał się łatwym celem. Dodatkowo Mongołowie wprowadzili do swoich taktyk elementy wojny psychologicznej. Używali bębnów, chorągwi i specjalnych gwizdków przymocowanych do strzał, aby wywołać wrażenie, że ich armia jest znacznie większa. Celowe rozprzestrzenianie pogłosek o barbarzyńskim okrucieństwie osłabiało wolę oporu przeciwników. Przygotowania do bitwy pod Legnicą pokazują mistrzowski poziom mongolskiej sztuki wojennej.
Mongołowie przeprowadzili wcześniej błyskawiczne ataki na Sandomierz, Kraków i inne polskie miasta, wywołując panikę i uniemożliwiając koncentrację sił polskich. Gdy Henryk Pobożny zebrał w końcu swoją armię, Mongołowie mieli już szczegółowe informacje o jego siłach, podczas gdy Polacy wciąż nie rozumieli, z jakim przeciwnikiem przyjdzie im się zmierzyć. To, co właśnie zobaczyliśmy na temat mongolskiej taktyki wilczego kła, to tylko wierzchołek góry lodowej. Najbardziej zaskakujące odkrycia dotyczą specjalnych sygnałów dymnych, których używali Mongołowie do koordynacji pozorowanego odwrotu. Technologii, która nie pojawia się nawet w specjalistycznych opracowaniach. W materiale uzupełniającym znajdziecie szczegółowe diagramy i rekonstrukcję tego systemu komunikacji, który całkowicie zmienia nasze rozumienie ich zdolności taktycznych. Link znajdziecie w opisie. 9 kwietnia roku 1241 na polach pod Legnicą doszło do starcia, które miało zademonstrować pełną potęgę mongolskiej sztuki wojennej. Książę Henryk Pobożny stanął na czele armii składającej się z rycerstwa śląskiego, małopolskiego, wielkopolskiego, oddziałów templariuszy, joannitów oraz posiłków bawarskich i morawskich. Łącznie siły chrześcijańskie liczyły około 25 tysięcy ludzi, liczebnie dorównywały więc Mongołom. Rankiem wojska polskie ustawiły się w tradycyjny sposób. Ciężka jazda rycerska w centrum, lżejsza kawaleria na skrzydłach, piechota za główną linią. Henryk podzielił swoją armię na 5 oddziałów, zgodnie z europejską sztuką wojenną. Dziś walczymy nie tylko za Śląsk czy Polskę, ale za całą chrześcijańską Europę, miał powiedzieć do swoich rycerzy, nieświadomy, że mongolscy zwiadowcy obserwują każdy jego ruch. Mongołowie pod dowództwem Bajdara i Kajdana ustawili swoje siły w pozornie chaotyczny sposób. Ich pierwsza linia składała się z lekkich łuczników konnych, za którymi ukryta była główna siła uderzeniowa. Według mongolskiej taktyki celem pierwszej fazy bitwy nie było pokonanie przeciwnika, lecz sprowokowanie go do nieroztropnego ataku. Bitwa rozpoczęła się od pozorowanego ataku łuczników mongolskich, którzy zbliżyli się do polskich linii, wypuścili chmurę strzał, po czym natychmiast się wycofali. Ten manewr, powtarzany wielokrotnie, miał na celu wyprowadzenie przeciwnika z równowagi. Jednocześnie Mongołowie użyli specjalnych dymów bojowych, substancji, które po podpaleniu tworzyły gęste zasłony dymne, ograniczając widoczność i wywołując zamieszanie. Po kilku takich prowokacjach pierwszy oddział polski, składający się głównie z ochotników i lżejszego rycerstwa pod dowództwem Bolesława, syna księcia Mieszka Opolskiego, ruszył do ataku. Był to dokładnie scenariusz, na który liczyli Mongołowie. Gdy tylko Polacy ruszyli, mongolscy łucznicy zaczęli pozorowany odwrót, wciągając atakujących coraz dalej. Nieprzyjaciel ucieka! Miały roznieść się okrzyki wśród polskiego rycerstwa, które przyspieszyło pościg, łamiąc szyk bojowy.
Gdy tylko polski oddział oddalił się wystarczająco od głównych sił, Mongołowie wykonali manewr, który stał się ich znakiem rozpoznawczym – taktykę wilczego kła. Pozornie uciekający łucznicy rozdzielili się na dwie grupy, odsłaniając ciężej opancerzoną jazdę mongolską, która ruszyła frontalnie na Polaków. Jednocześnie łucznicy zawrócili, formując kleszcze z obu stron. W ciągu kilku minut pierwszy oddział polski został całkowicie otoczony i zdziesiątkowany przez grad strzał. Ocaleli próbowali przebić się z powrotem do głównych sił, wywołując zamieszanie w polskich szeregach. Henryk Pobożny, widząc klęskę pierwszego oddziału, wysłał drugi oddział pod wodzą Sulisława, aby wesprzeć uciekających. Historia powtórzyła się. Mongołowie zastosowali identyczną taktykę, wciągając drugi oddział w pułapkę i niszcząc go. Decydujący moment bitwy nastąpił, gdy Mongołowie użyli swojej tajnej broni psychologicznej. Jeden z wojowników mongolskich uniósł na włóczni odciętą głowę poległego polskiego dowódcy, prawdopodobnie Sulisława, i zaczął okrążać pole bitwy, krzycząc po polsku: „Bieżajcie, bieżajcie! Uciekajcie, uciekajcie!” Ten manewr, połączony z użyciem specjalnych bębnów i trąb, wywołał panikę wśród polskich szeregów. Henryk Pobożny, widząc rozprzęgające się szyki, podjął desperacką decyzję. Na czele elitarnego oddziału ciężkiej jazdy rycerskiej ruszył do kontrataku, próbując przełamać mongolskie linie. Przez krótką chwilę wydawało się, że impet polskiego uderzenia może odwrócić losy bitwy. Kroniki podają, że Henryk i jego rycerze dotarli do mongolskiej straży przybocznej, zadając poważne straty. W tym kluczowym momencie Mongołowie zastosowali jednak kolejny element swojej śmiercionośnej taktyki. Specjalne oddziały wyposażone w broń drzewcową, włócznie z hakami, skupiły się na ściąganiu rycerzy z koni. Gdy tylko ciężko zbrojny rycerz znalazł się na ziemi, stawał się praktycznie bezbronny wobec zwinnych wojowników mongolskich. Henryk Pobożny, otoczony przez wrogów, walczył do końca. Według relacji, gdy jego koń został zabity, kontynuował walkę pieszo, otoczony przez grupę wiernych rycerzy. W końcu wyczerpany i ranny został pojmany. Mongołowie, rozpoznając w nim przywódcę, zażądali, aby ukląkł przed sztandarem wielkiego chana. Książę odmówił, za co zapłacił życiem. Został ścięty, a jego głowa nabita na włócznie jako trofeum. Śmierć księcia złamała ducha oporu pozostałych oddziałów polskich. Rozpoczął się bezładny odwrót, który szybko przerodził się w panikę. Mongołowie, zgodnie ze swoją taktyką, nie ścigali uciekających zbyt daleko. Ich celem nie było całkowite wyniszczenie przeciwnika, lecz złamanie jego woli walki.
Bitwa pod Legnicą trwała zaledwie kilka godzin, ale zademonstrowała pełną potęgę mongolskiej sztuki wojennej. Europejskie rycerstwo, dumne i waleczne, zostało pokonane przez przeciwnika, którego taktyki nie rozumiało. Pozorowany odwrót, taktyka wilczego kła, znakomita koordynacja oddziałów i wojna psychologiczna – wszystkie te elementy złożyły się na miażdżące zwycięstwo Mongołów. Co szczególnie warte podkreślenia, Mongołowie odnieśli to zwycięstwo, będąc wciąż zmęczeni po wcześniejszych kampaniach. Ich główne siły były zaangażowane w równoczesny najazd na Węgry, a oddziały walczące pod Legnicą stanowiły jedynie część mongolskiej potęgi. To pokazuje, jak skuteczna była ich sztuka wojenna. Nawet z ograniczonymi siłami potrafili pokonać największe armie ówczesnego świata. Bezpośrednie konsekwencje bitwy pod Legnicą były druzgocące dla Polski. Śląsk, Małopolska i inne regiony zostały spustoszone przez mongolskie zagony. Rycerstwo, stanowiące trzon militarnej siły kraju, poniosło ogromne straty. Śmierć Henryka Pobożnego, jednego z najważniejszych książąt piastowskich, pogłębiła chaos polityczny w rozdrobnionej Polsce. Z europejskiej perspektywy klęska pod Legnicą wywołała panikę na bezprecedensową skalę. Cesarz Fryderyk II pisał w dramatycznym liście: Ten barbarzyński naród pragnie zniszczyć cały chrześcijański świat. Papież Innocenty IV nazwał Mongołów biczem Bożym i wzywał do krucjaty przeciwko nim. Pojawiły się apokaliptyczne przepowiednie identyfikujące Mongołów jako zapowiedzianych w Biblii Goga i Magoga. Kronikarz europejski Mateusz Paryżanin pisał: Niech Bóg uchroni nas przed nimi. W ciągu niecałych 12 lat spustoszyli i zajęli więcej ziem niż Rzymianie przez 200 lat. Taktyka mongolska wywołała tak wielkie przerażenie, że pojawiły się plotki o nadludzkich zdolnościach najeźdźców. Mówiono, że żywią się ludzkim mięsem i piją krew swoich wrogów. Z mongolskiej perspektywy bitwa pod Legnicą była jedynie kolejnym krokiem w podboju świata, misji zleconej przez samego Czyngis-chana. Dla mongolskich dowódców europejskie armie okazały się przewidywalne i łatwe do pokonania. W tajnym raporcie wysłanym do Wielkiego Chana Bajdar miał napisać: Ich rycerze są odważni, ale głupi. Atakują bez myślenia, jak byki prowadzone za nos. Można ich pokonać mniejszymi siłami, stosując nasze sprawdzone metody. Co ciekawe, niedawno odkryte źródła mongolskie wskazują, że najeźdźcy byli pod wrażeniem osobistej odwagi Henryka Pobożnego. Jeden z mongolskich dowódców miał powiedzieć: gdyby wszyscy ich wodzowie walczyli jak ten książę, podbój zachodnich krain trwałby dekady. To rzuca nowe światło na mongolskie postrzeganie europejskich przeciwników. Paradoksalnie, mimo militarnej klęski, opór stawiany przez armię Henryka Pobożnego miał ogromne znaczenie dla Europy.
Po raz pierwszy Mongołowie napotkali skoordynowany opór kilku europejskich władców. Choć zakończył się on porażką, zmusił mongolskich dowódców do oceny potencjalnych trudności związanych z dalszym marszem na zachód. Polscy i czescy kronikarze dość szybko rozpoznali kluczowe elementy mongolskiej taktyki. Jan Długosz pisał: ich największą sztuczką jest udawanie ucieczki, aby wciągnąć nieostrożnych w pułapkę. Gdy tylko przeciwnik rzuca się w pogoń, Tatarzy zawracają i atakują z niezwykłą zajadłością. To zrozumienie przyszło jednak zbyt późno, aby zapobiec klęsce pod Legnicą. Najbardziej zaskakującą konsekwencją bitwy był wpływ na mongolskie plany. Wbrew popularnym opiniom, nie była to granica mongolskich podbojów wyznaczona przez militarny opór Europejczyków. Prawdziwym powodem zatrzymania inwazji była śmierć wielkiego chana Ugedeja, która dotarła do Batu Chana wkrótce po bitwie. Zgodnie z mongolskim prawem wszyscy książęta krwi musieli powrócić do Karakorum, aby uczestniczyć w wyborze nowego władcy. To właśnie ten wewnętrzny czynnik uratował Europę przed dalszym podbojem. Gdyby nie ta okoliczność, armie mongolskie prawdopodobnie kontynuowałyby marsz na zachód, stosując te same śmiercionośne taktyki, które okazały się tak skuteczne pod Legnicą. Żadna europejska armia nie była wówczas przygotowana do skutecznego przeciwstawienia się metodom walki stepowych najeźdźców. Z polskiej perspektywy najazd mongolski miał jeszcze jeden nieoczekiwany skutek. Przyspieszył proces odbudowy zjednoczenia kraju. Świadomość zagrożenia ze wschodu stała się jednym z czynników, które skłaniały książąt piastowskich do porzucenia wzajemnych konfliktów i dążenia do silniejszego państwa, zdolnego przeciwstawić się przyszłym najazdom. Warto również zauważyć, że europejskie wyobrażenia o mongolskiej taktyce i organizacji wojskowej zostały zniekształcone przez strach i niewiedzę. Dopiero współczesne badania historyczne pozwoliły na pełniejsze zrozumienie geniuszu militarnego, który stał za mongolskimi podbojami. Mongolska sztuka wojenna, której śmiertelną skuteczność zademonstrowano pod Legnicą, na zawsze zmieniła oblicze średniowiecznej Europy. Po doświadczeniach z Mongołami europejscy władcy zaczęli reformować swoje armie, wprowadzając elementy podpatrzone u stepowych najeźdźców. Większy nacisk kładziono na mobilność, rozpoznanie i koordynację różnych rodzajów wojsk. Szczególnie interesujący jest wpływ mongolskiej taktyki na późniejszy rozwój polskiej sztuki wojennej. Polski historyk wojskowości profesor Andrzej Nadolski zauważył: husaria, duma polskiej jazdy z XVI i XVII wieku, zawdzięczała swoją skuteczność częściowo lekcjom wyciągniętym z mongolskiej taktyki, łącząc uderzeniową siłę ciężkiej jazdy z mobilnością lżejszych formacji. Najważniejszym dziedzictwem mongolskich najazdów było jednak przewartościowanie europejskiego pojmowania wojny.
Przed pojawieniem się Mongołów europejskie konflikty były często ograniczone terytorialnie i prowadzone według określonych zasad. Mongolska bezwzględność i strategiczne podejście do wojny jako narzędzia totalnego podboju stanowiły szok kulturowy. Wojna nie jest szlachetną rozrywką rycerzy, lecz śmiertelnie poważną sprawą, w której zwycięzca bierze wszystko, pisał po najazdach mongolskich Roger Bacon, jeden z pierwszych europejskich myślicieli analizujących mongolską sztukę wojenną. Archeologiczne ślady mongolskiego najazdu na Polskę są wciąż odkrywane. Wykopaliska w Krakowie, Sandomierzu i na Śląsku odsłaniają warstwy zniszczeń datowane na rok 1241 z charakterystycznymi mongolskimi grotami strzał. Na polach Legnicy archeologowie odkryli masowe groby z pozostałościami rycerzy, których zbroje noszą ślady typowe dla mongolskich technik walki, przebicia precyzyjnie wymierzone w niechronione części ciała. Najnowsze badania DNA wykazały, że genetyczne ślady mongolskie są obecne w populacji Europy Wschodniej, w tym Polski, co świadczy o długotrwałej obecności najeźdźców na tych terenach. Szacuje się, że około 0,5% mieszkańców współczesnej Polski ma domieszkę genów mongolskich. W kulturze i sztuce najazd mongolski pozostawił niezatarty ślad. Postać Henryka Pobożnego stała się symbolem chrześcijańskiego oporu przeciwko wschodniemu zagrożeniu. W XIX wieku, w okresie rozbiorów, historia bitwy pod Legnicą była przywoływana jako przykład polskiego poświęcenia w obronie Europy. Jan Matejko uwiecznił scenę śmierci księcia na słynnym obrazie, który do dziś pozostaje ikonicznym przedstawieniem tego wydarzenia. Współczesne gry strategiczne, takie jak Total War Medieval II czy Mount & Blade, odtwarzają mongolskie taktyki, pozwalając graczom doświadczyć ich skuteczności. Ironicznie, wielu graczy wybiera Mongołów jako swoją frakcję ze względu na ich unikalny styl walki i mobilność. Z militarnego punktu widzenia mongolska sztuka wojenna wyprzedzała swoją epokę o stulecia. Elementy takie jak rozpoznanie, wojna psychologiczna, koordynacja różnych rodzajów wojsk i elastyczne dowodzenie stały się standardem dopiero w nowoczesnych armiach. Generał George Patton, studiując mongolskie kampanie, stwierdził: gdyby Czyngis-chan miał radio i czołgi, podbiłby cały świat. Dla współczesnej Polski historia najazdów mongolskich ma wymiar tożsamościowy. Przez stulecia Polska postrzegała siebie jako przedmurze chrześcijaństwa, państwo broniące Europy przed zagrożeniami ze wschodu. Ta koncepcja, ukształtowana częściowo przez doświadczenie mongolskich najazdów, wpłynęła na polską politykę zagraniczną i samoidentyfikację jako kraju na styku wschodu i zachodu. Historia mongolskich podbojów przypomina nam również o cykliczności historii. Imperium, które w XIII wieku wydawało się niezwyciężone, w ciągu kilku pokoleń rozpadło się na rywalizujące ze sobą chanaty.
Złota Orda, której wojownicy triumfowali pod Legnicą, uległa dezintegracji pod wpływem wewnętrznych konfliktów i zewnętrznych nacisków. Jak zobaczyliśmy w tym materiale, śmiercionośna taktyka mongolska, która zniszczyła armię Henryka Pobożnego pod Legnicą, stanowiła rewolucję w średniowiecznej sztuce wojennej. Od pozorowanego odwrotu i taktyki wilczego kła przez mistrzowskie wykorzystanie łuczników konnych, aż po zaawansowany system dowodzenia i wojny psychologicznej, mongolska machina wojenna wyprzedzała swoją epokę o stulecia. Dziś, prawie 800 lat po bitwie pod Legnicą, możemy docenić militarny geniusz, który stał za mongolskimi podbojami. Z perspektywy czasu widzimy, że to nie przypadek ani szczęście, ale metodyczna, dopracowana strategia pozwoliła relatywnie niewielkiej armii koczowników stworzyć największe imperium w historii ludzkości. Dla Polski starcie z mongolską potęgą stało się formującym doświadczeniem, początkiem długiej tradycji obrony europejskich granic przed wschodnimi najazdami. Pamięć o Henryku Pobożnym i jego rycerzach, którzy przeciwstawili się mongolskiej machinie wojennej, przetrwała jako symbol narodowego poświęcenia. Studiując mongolskie taktyki, uczymy się nie tylko o przeszłości, ale także o uniwersalnych zasadach wojny i strategii, które pozostają aktualne do dziś. Mobilność, elastyczność, rozpoznanie, koordynacja i wojna psychologiczna – wszystkie te elementy są nadal fundamentami nowoczesnej sztuki wojennej. Jeśli ten materiał wzbudził Twoje zainteresowanie mongolskimi taktykami wojennymi lub postacią Henryka Pobożnego, zostaw komentarz z pytaniem, które chciałbyś zobaczyć szerzej omówione. Warto również pamiętać, że historia mongolskich podbojów przypomina nam o kruchości nawet najpotężniejszych imperiów i o tym, jak innowacje w sztuce wojennej mogą zmienić bieg historii. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem kanału, kliknij przycisk subskrypcji już teraz, aby śledzić całą naszą serię o wyprawach krzyżowych. I nie zapomnij sprawdzić filmu, który pojawia się na Twoim ekranie. Kontynuuje on tę fascynującą podróż przez średniowieczną historię.